Siemanko, Warszawa. Macie dość rzadkiej trawy i marzycie o soczyście zielonym trawniku jak na Stadionie Narodowym. To zostańcie ze mną, bo mam dla was kilka super porad. Po pierwsze, kosić trzeba często, ale niezbyt krótko. Zbyt krótkie koszenie osłabia trawę i zachęca chwasty do wzrostu. Celujcie w jakieś 7-8 cm. Kolejna sprawa, podlewanie z głową. Najlepiej wcześnie rano, żeby uniknąć parowania, niczym poranna rosa na Mazowszu. Dajcie trawnikowi około 2-3 cm wody na tydzień. No, nie zapomnijcie o nawożeniu sezonowym. Wiosna i jesień to idealny czas na dokarmianie. Używajcie zrównoważonego nawozu, żeby uzyskać najlepsze rezultaty, jak najlepsze jabłka z Grójca. Raz w roku warto przeprowadzić aerację. To pomaga tlenowi, wodzie i składnikom odżywczym dotrzeć do korzeni. Jesień to świetny moment na to zadanie. I na koniec dosiewanie, żeby naprawić puste miejsca i zagęścić trawnik. Róbcie to wczesną jesienią lub wiosną. Po więcej porad i wszystko, czego potrzebujecie do pielęgnacji trawnika, zajrzyjcie na Wirtualnybazarek. Udanego ogrodnictwa!